Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Partyka, jestem prezesem Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych CHL. Opowiem Państwu dziś, jak pacjenci mogą pomagać pacjentom chorym na otyłość. Często chory na otyłość, idąc do lekarza, czy generalnie spotykając się, dbając o swoje zdrowie, dowiaduje się, że jest owszem chory, powinien schudnąć i dostaje setki złotych rad, jak to powinien zrobić, typu mniej żryj, więcej się ruszaj ogólnie i przede wszystkim dieta, która też powiem później, na czym jest oparta. Więc tutaj właśnie stereotypowe myślenie, że otyłość bierze się właśnie z nadmiernego jedzenia, też raczej nie jest prawdą, ponieważ sama to przeżywałam, ale to też Państwu opowiem za chwilę. Też spotykamy się właśnie z tym, że idąc do lekarza dowiadujemy się, że powinniśmy schudnąć, no nie? Ale też nikt nam nie mówi, w jaki sposób to zrobić. To też jest bardzo nieodpowiednie podejście do pacjenta, ponieważ taka też nagana pacjenta, który powinien zadbać o swoje zdrowie bardziej, wpływa na niego trochę demotywująco. Często pacjent też idzie do specjalistów, takich pseudospecjalistów, którzy sami nie wzbudzają zaufania, a też tłumaczą, że powinno się iść na dietę, jedząc tylko sałatę. Oczywiście dieta do końca życia to są takie stereotypy, które powinniśmy, że tak powiem, eliminować z życia codziennego, a uczyć ludzi dobrych nawyków. Tutaj mamy też przykład, że otyłość jest chorobą i na przykład nie wiemy, że na tej sałacie też taki królik potrafi przytyć. To się nazywa efekt jojo, jak już wszyscy wiemy. Oczywiście gdzieś kiełkuje, gdzieś pacjent się dowie o operacjach bariatrycznych, że coś takiego funkcjonuje, coś takiego jest. Jednak z mediów, które przekłamują rzeczywistość, dowiadujemy się raczej o tych rzeczach, że operacje bariatryczne zabijają, operacje bariatryczne to zło. Oczywiście ktoś tam zmarł. Prawda jest taka, że na 5000 zabiegów w 2019 roku tak naprawdę jedna osoba zmarła po operacji bariatrycznej i to nie było na stole, tak jak się wszyscy generalnie obawiają, jednak to jest po prostu odsetek, który jest przy każdym zabiegu chirurgicznym. Nie będę się też angażować w takie sprawy stricte medyczne, nie jestem osobą medyczną, jestem pacjentem. Właśnie to powiedziałam, że jestem pacjentem bariatrycznym od 2013 roku. Sama dowiedziałam się o takiej możliwości przypadkiem. Poszłam do lekarza z zupełnie inną sprawą i ta osoba powiedziała mi, że można coś takiego zrobić, wręcz, że to jest taka tak naprawdę jedyna ratunek dla mnie w tym momencie, ponieważ jestem już osobą tak zaawansowanie chorą, że wystarczyłoby zmienić coś w swoim życiu właśnie inwestując ten żołądek, który by mi polepszył zdecydowanie jakość i życia i to życie wydłużył. Oczywiście nie od razu zdecydowałam się na operację bariatryczną, nie wiedząc, na co mam się decydować. Na mojej drodze stanęła osoba, która jest sama pacjentem i lekarzem, która mi podpowiedziała, jak wygląda takie życie, stąd łatwiej mi było podjąć decyzję.
Czy operacje bariatryczne to pójście na łatwiznę? No, generalnie to tak się wydaje, że robimy sobie operację i wszystko jest po prostu pięknie i to samo się robi, jak mówią tak kolokwialnie. Zadaliśmy takie pytanie w grupie pacjenckiej i oczywiście pacjenci od razu odpowiedzieli, że to nie jest pójście na łatwiznę, to jest ciężka praca. No i tak naprawdę to, o tym, że to nie jest pójście na łatwiznę, będzie wiedział sam pacjent najlepiej. My w swoim gronie zdecydowanie wiemy, jak krzywdzące jest takie stwierdzenie, że to jest pójście na łatwiznę i tak naprawdę operacja jest magiczną różdżką, która załatwi całą sprawę. Tutaj Państwo widzą, jeszcze mi się nie przerzuciło, tutaj Państwo widzą metamorfozy. Oczywiście fajnie to wygląda, prawda? Że osoby są tutaj z jednej strony są duże, za chwilę są po prostu małe, to ta chwila też my wiemy, że trwa dobre wiele miesięcy. Też jest okupiona pracą nad sobą, pracą nad swoim zmianą swoich nawyków, pracą nad nauczeniem się rzeczywiście żyć zdrowo i też dobrze się bilansować to, co zjadamy. Więc dla Państwa to mogą być piękne metamorfozy, a my wiemy, że to jest po prostu w tym momencie mocne zadbanie o swoje życie i komfort swojego życia. Tak dla pokrzepienia jeszcze pokażę więcej tych metamorfoz. Oczywiście wszystkie te osoby znam osobiście i wyrażają zgodę na pokazanie swojego wizerunku, chwaląc się swoim sukcesem generalnie, a ja wiem, że za tym sukcesem stoi dużo, dużo, dużo pracy. Więc też powiem tak, że jako prezes Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych bardzo się cieszę tymi sukcesami naszych pacjentów i wiem, jak do tego doszli. W 2015 roku założyliśmy Stowarzyszenie Pacjentów Bariatrycznych, które stanęłam na czele, w Krakowie oczywiście, tam gdzie byłam operowana. Było to w marcu dokładnie. Na początku robiliśmy grupę wsparcia tylko w Krakowie. Na początku też odbywało to się w mniejszym gronie, później była sytuacja, że przychodziło nas coraz więcej na takie spotkania i też zaszła potrzeba, zaszła potrzeba na nowe grupy wsparcia. Później była Warszawa, był Białystok, był Olsztyn i tak naprawdę nasze stowarzyszenie się rozrastało. Zaczęliśmy przeprowadzać grupy edukacyjne, grupy wsparcia, gdzie pacjenci nie dość, że słuchali rad specjalistów, to jeszcze mogli się wymienić swoimi doświadczeniami, swoimi obawami, swoimi problemami ogólnie. I też byli pacjenci na różnych etapach leczenia, od podjęcia decyzji do przygotowania do zabiegu i też na takim etapie już po prostu po zabiegu, gdzie rzeczywiście umacniali się w tym przekonaniu, że te nawyki rzeczywiście trzeba wypracowywać na stałe. Tutaj jeszcze mamy też właśnie spotkania. Na takie spotkania przychodzi jeszcze mówię o czasach przedpandemicznych, około 800 osób miesięcznie. To było 10 miast, 12 ośrodków bariatrycznych w całej Polsce. I takie spotkania oczywiście odbywały się przy pomocy specjalistów zaangażowanych w chirurgiczne leczenie otyłości. Takich specjalistów w całej Polsce mamy około 100 w tym momencie, 120, trochę zdradzam to, co będę mówić później. Rok 2021 to już jest trochę zmian w naszym systemie edukacji pacjenckiej. To z dotychczasowych grup wsparcia, które były przed pandemią, powstają kolejne, które tak naprawdę chcemy rozpocząć, kiedy już można się będzie spotykać twarzą w twarz. Będzie kolejnych 6 i kolejnych specjalistów przyjmujemy do swojego grona. A o tym gronie właśnie też chciałabym powiedzieć, ponieważ to są ludzie zaangażowani w edukację naszych pacjentów, to jest, nazywamy ich Team CHLO, to jest ponad 120 specjalistów, lekarzy, dietetyków, psychologów, fizjoterapeutów, lekarzy różnych specjalizacji, od razu zaznaczam, którzy chcą poświęcać swój czas, za co jestem ogromnie wdzięczna, na edukację pacjencką, na krzewienie tej wiedzy, no i też takie wsparcie tych naszych pacjentów ze strony bardzo merytorycznej wiedzy. Tutaj jest właśnie zdjęcia z Team CHLO. Teraz jest czas, gdzie nie możemy się spotykać na żywo, jednakże w marcu ubiegłego roku, czyli zaraz na początku, kiedy nastał lockdown, zaczęliśmy robić spotkania online i to się okazało strzałem w dziesiątkę, ponieważ nasi specjaliści docierają do większej ilości osób. Większa ilość osób też ma szansę na to, żeby rzeczywiście spotykać się z lekarzami na żywo, jednak w formie online. Nazywamy to CHLO Live i to są spotkania w tym momencie cotygodniowe w czwartek o godzinie 18. Też ogrom wiedzy, ogrom rzeczywiście motywacji. Też wielu pacjentów zwraca się do lekarzy bezpośrednio ze swoimi obawami, ze swoimi problemami i dostają oczywiście taką odpowiedź na bieżąco. Staram się to moderować ogólnie jak najlepiej potrafię. Też oczywiście mamy coś takiego jak grupę wsparcia online, to są CHLO w cztery oczy, gdzie pacjenci wymieniają się między sobą doświadczeniami. Zapraszam przed kamerę innych pacjentów, którzy już są albo przed operacjami i przygotowują się, nazywamy ich świeżakami, albo ewentualnie są pacjenci, którzy już są dłużej po operacjach i dzielą się swoimi historiami, a to historie są bardzo, bardzo różne. Nie zawsze jest różowo, oczywiście musimy też opowiadać o ciemnych stronach tego, że no, różne sytuacje się zdarzają, bo też są pacjenci, którzy czasem się coś przytrafi na ich drodze, nie zawsze z ich błędów, czasem są różne, różne sytuacje, czasem też nie mają możliwości kontroli, więc po prostu ta ich droga jest trochę bardziej wyboista, więc takie sytuacje też przedstawiamy, żeby pacjent, który się przygotowuje do operacji, miał świadomość, że nie musi być kolorowo, ale będzie dobrze.
O co najczęściej pytają pacjenci, to też musimy też wiedzieć. No, pacjenci mają bardzo różne pytania i tych pytań, że jakby tak zebrać, najczęściej się zastanawiają, czy taka operacja boli, nie, nie boli. Mamy znieczulenie oczywiście, ale to jest już kwestia anestezjologiczna. Jak sobie poradzę po operacji, takie typowe obawy każdego pacjenta. Jak się przygotować, czy obudzę się po narkozie, to już też wspomniałam ogólnie. Co jeść? No, jedzenie na pewno jest potrzebne. My w tym momencie nie żyjemy, aby jeść, tylko jemy, aby żyć. I czy dieta do końca życia? Nie, nasza dieta to nie jest taka typowa dieta odchudzająca, redukująca, tylko my mamy mieć dobrze zbilansowane posiłki i tak naprawdę jemy normalne rzeczy. No i oczywiście pytanie do pacjentów kierowane, gdzie rozmawiamy w swoim gronie, czy warto. Na te pytania to oczywiście każdy sobie odpowie sam. Ja wiem z perspektywy 8 lat po operacji, było warto się na to zdecydować. Te nasze spotkania online zaskutkowały tym, że z 800 osób, które miały możliwość skorzystać z wiedzy, z doświadczenia innych, to było 800 pacjentów miesięcznie, a w tym momencie miesięcznie docieramy do jakichś 80 tysięcy osób i tak naprawdę to jest bezpłatne oczywiście. Można nas rzeczywiście śledzić, można z tego korzystać za darmo w dogodnym momencie, ponieważ nasze spotkania są też nagrywane i umieszczane na fanpage'u, gdzie można sobie w dogodnej chwili odsłuchać i korzystać z tego. W tym momencie docieramy na fanpage'u do 11 tysięcy obserwujących. Też dostaję wiele jako prezes, generalnie jako osoba, która tym wszystkim zarządza, dostaję ogrom, ogrom wiadomości, że pomagamy, bo to też jest istotne, jaki jest feedback z takich naszych spotkań. Także wiele osób właśnie tutaj też widzimy, że odważyłam się dzięki Wam. Więc dla mnie to jest takie włożenie cegiełki w sukces osoby, która sobie zawalczyła o swoje zdrowie. Też staram się mówić o otyłości szerzej niż tylko w gronie pacjenckim. Też staramy się docierać właśnie poprzez media, poprzez różne konferencje, mówić o tym, jak to wygląda, obalać te stereotypy. Też zauważyłam często, że artykuły w mediach są troszeczkę przekłamywane, ponieważ piszą to osoby nie mające pojęcia. To są zwykle osoby, które gdzieś coś usłyszały, próbują to sklecić po swojemu, też nie rozumieją problemu. My staramy się to pokazywać w sposób rzetelny i też dlatego po prostu próbuję to mówić jak najczęściej, aby rzeczywiście dotrzeć z tą prawdą, jak to wygląda. Jako organizacja też współpracujemy z różnymi innymi organizacjami pacjenckimi z każdej dziedziny i też biorę udział w różnych aktywnościach przy Rzeczniku Praw Pacjenta. Jako właśnie organizacja też staramy się działać w sprawach systemowych.
No i teraz też bardzo dużą nadzieję wiążemy w koordynowanych ośrodkach specjalistycznych bariatrycznych, które mają powstać. Pewnie doktor Kryglewicz będzie o tym więcej mówił, który jest po mnie. I trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej ta inicjatywa powstała, która jest obiecywana już nam bardzo, bardzo długo. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kontaktu, gdy ktoś ma ochotę, jakieś pytania. Oczywiście staramy się odpowiadać jak najczęściej. Jesteśmy na wszystkich mediach społecznościowych, mamy oczywiście maila, można zadzwonić do nas, także tutaj zachęcam do kontaktu. Dziękuję ślicznie.